Rozmawialiśmy ze Stipe Juricem przed meczem z Odrą, rozmawiamy po meczu z Odrą. Stipe, główny bohater tego widowiska, człowiek, który zapewnił Ł K S-owi trzy punkty. Jak wyglądało to spotkanie?
Dzięki Bogu najpierwszej, że e, mówiliśmy wczoraj i dzisiaj. E, spotkanie na początku, myślę, że otwarliśmy mecz bardzo dobrze. E, graliśmy z piłką, mieli okazję i potem ta ładna bramka Dankowskiego i jeden zero i potem Odra grała dużo z piłką, nie było tak lekko. I jak mecz išao, na polowi rozmawialiśmy, że trzeba strzelić drugiej bramkę, zakończyć ten mecz, ale w piłce nożnej nie jest wszystko tak prosto i strzeliliśmy tę bramkę za jeden jeden. I potem, nie wiem, która jest minuta była, siedemdziesiąt osiem czy siedem, idziemy do gry i ta ładna asystencja, to samo Dankowskiego i bramka i jak mówiłem, do kibica i to jest za, dla mnie najle, najle, naj, najlepsze.
To chyba jeden z najbardziej szalonych tygodni w twojej karierze piłkarskiej. Można powiedzieć, że wyskoczyłeś znienacka i nie chcesz przestać.
No, który napastnik chce przestać strzelić bramkę? Już jest jeden mecz z Katowicami, my idziemy do samego końca po te trzy punkty, ale dzisiaj, dzisiaj może być, że wszyscy myśleli, że będzie remis, ale ta trzy punkty bardzo, bardzo, bardzo ważne dla nas.
Dzisiaj po raz kolejny w tej rundzie wspierała was bardzo liczna grupa kibiców, sektor gości wypełniony po brzegi. Ten doping pomógł w tej końcówce?
No, jak mówię, na Aleja Unii, kiedy strzeliłem, strzeliłem bramkę z Arką, mówię, że niemożliwe, że możesz spać, ale dzisiaj to było to samo. Bardzo ładne, kiedy idziesz do nich i ta bramka i to, to jak mówię, niemożliwe za mnie i bardzo jestem dumny na to.
Po raz kolejny Ł K S w tej rundzie zdobywa gola w samej końcówce, w ostatnich minutach. To jest efekt tego, że wy czujecie się tak mocni fizycznie i rzeczywiście macie przewagę nad rywalami, czy po prostu tak się te mecze układają, że gdzieś rywale gonią, atakują, a wy to bezwzględnie wykorzystujecie?
Myślę, że to jest fizyczne, to ma znaczenie i do samej końcówki biegaliśmy i walczyliśmy, ale myślę, że to jest duży charakter, co mamy ten sezon i dlatego jesteśmy pierwszy i drugi i myślę, że trzeba kontynuować ten ostatni mecz z charakterem, z Katowicami i potem wiemy, co dalej.
Ostatni mecz z Katowicami już w najbliższy piątek, ale to był ostatni mecz pierwszej rundy. Macie za sobą spotkania ze wszystkimi rywalami. To jaka to była ta runda dla Ł K S-u twoim zdaniem?
No, bila jest dobra, ale kiedy rozmawiam sa zawodnicima, my chcemy iść na wakacje ci z pierwszym miejscem, wszyscy, ale jak nie może, idziemy z drugim. Myślę, że to jest bardzo ważne psychicznie, jak idziemy na wakacje i myślisz, że jesteś pierwszy czy drugi, bardzo, bardzo ważne. I ta runda była dobra, jak mówię, z charakterem.
Z dobrymi treningami i atmosfera jest top, top, top. Musimy pochwalić wszystkie zawodniki i trenera i tak tylko trzeba kontynuować. To jest bardzo, bardzo dobra droga.
Duże zmęczenie czujecie już tą rundą, czy przy tych wynikach nie zwracacie na to uwagi?
No myślę, że ja się nie czuję zmęczony, ale <laughs> moja drużyna może być tak, to musicie nich zapytać, ale ja jestem na sto procent gotowy.
Czyli teraz pełna koncentracja, ostatnie treningi, ostatnia motywacja i do Katowic po kolejne punkty, aby ten rok zakończyć z przytupem.
No, został jest jeden tydzień. Do tego tydzienia na sto procent koncentracja i potem może być taki mały luz.
Stipe Jurić, wielkie gratulacje, dzięki.
Dzięki.